Dzień dobry, na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów jesteśmy w nietypowym miejscu. Tak się składa, że spotkał mnie zaszczyt i mogę w galerii w ratuszu pokazać swoją kolekcję obrazów Wilhelma Ballariniego. Wilhelm Ballarini, taki malarz, który ponad 27 lat mieszkał na terenie Leszna, namalował sporo obrazów, które za chwilę Państwu pokażę. Jest człowiekiem, który jest troszeczkę związany z moją rodziną, stąd czuję się upoważniony, żeby pokazywać jego obrazy i o nim opowiadać. Tak się szczęśliwie składa, że w Muzeum Okręgowym w Lesznie jest również wystawa obrazu Wilhelma Ballariniego, czyli jeżeli ktoś chciałby zobaczyć przekrojowy zbiór składający się z dwóch kolekcji, to zapraszam. W najbliższych dniach w Lesznie będzie można to obejrzeć. Powiem jeszcze o budynku, w którym jestem. Tak się składa, że Leszno 475 lat temu uzyskało prawa miejskie od Zygmunta Starego, także mamy bardzo ciekawą rocznicę, którą święcimy w ten sposób, robiąc wystawę. No, jesteśmy w budynku ratusza. Trzeba powiedzieć, że skoro samochody Ferrari są bardzo dobre, to nasz ratusz jest również bardzo dobry, bo ponad 300 lat temu zaprojektował tą bryłę ratusza Pompeo Ferrari i możemy się szczycić jednym z piękniejszych ratuszy w Polsce. Wystawa jest o tyle przekrojowa, że pokazuje różne formy realizowania się przez Wilhelma Ballariniego, który od 1917 roku w Lesznie pracował jako nauczyciel plastyki, rysunku w szkołach leszczyńskich, a jednocześnie też, jakby to powiedzieć, no, uwiecznił na swoich obrazach nasze Leszno i okolice tutaj pobliskie. Muszę powiedzieć, że część tych obrazów wisi u mnie w domu na ścianie, a reszta, jakby to powiedzieć, wyszła z magazynu i po raz pierwszy można to w całości w tej formie obejrzeć. Wilhelm Ballarin wyjechał z Leszna w 1945 roku, dożył sędziwego wieku ponad 80 lat w Chlucinie, w miejscowości, gdzie niedaleko się urodził. Ja mam najstarszy obraz Wilhelma Ballariniego z 1928 roku, a najmłodszy z 1975 roku, czyli możemy zobaczyć ponad 40 lat, jak zmieniał się sposób malowania przez artystę. Myślę, że wygooglać można sobie życiorys Wilhelma Ballariniego. Ja Państwu w skrócie pokażę Obrazy i powiem tak, że jest naprawdę szczególna okazja przez najbliższe 3 dni, w środę, w czwartek i piątek najbliższe, tutaj 25, 27 maja, można tą wystawę obejrzeć w godzinach od 12 do 18 w budynku ratusza. No może zaczniemy tutaj na początek, zobaczymy taka malutka akwarela pokazująca kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Ten kościół znajduje się w Chlucinie, jest to miejscowość, koło której urodził się w 1894 roku Wilhelm Ballarin. Tutaj po prawej stronie możemy na fotografii zobaczyć szczęśliwą rodzinę Ballarina. Ballarin miał trójkę dzieci, ale tutaj jest syn Bernard, jego żona Helena z Bielików, no i oczywiście sam artysta. Tak jak wspomniałem, rodzinnie jestem też troszeczkę powiązany. Proszę zwrócić uwagę, są tutaj widoczne, jest obrazek, który pokazuje wpis Ballarina dla mojego taty, jak tata w 1931 roku był uczniem Wilhelma Ballariniego. No tutaj jest niepowtarzalna okazja, pokazujemy tyły obrazów, ponieważ artysta w pewnym okresie, no jakby to powiedzieć, miał kłopoty z płótnem i malował obrazy dwustronnie i jest jedyna okazja, żeby właśnie w ten sposób zaprezentować, jak to wyglądało. Możemy oczywiście przejść na frontową część. No tutaj jest tajemnicza nieznajoma, która mnie zawsze urzeka. Chciałbym wiedzieć, kto to jest. No ta pani zaprasza wszystkich na obejrzenie wystawy, a zaraz obok możemy zobaczyć taką ciekawy olejny obraz ukazujący właśnie ten nasz piękny leszczyński ratusz. Na kolejnych płaszczyznach ścian ratusza możemy zobaczyć właśnie architekturę Leszna. Mamy kolejne ujęcia właśnie naszego wspaniałego leszczyńskiego ratusza oraz w pobliżu widzimy też bryłę kościoła świętego Jana, też bardzo stary, zabytkowy kościół. I jako ciekawostkę tylko dodam, tutaj po prawej stronie ten taka dobudówka to jest kaplica grobowa Gruszczyńskich i ona również została zaprojektowana przez Pompeo Ferrariego, czyli naprawdę w Lesznie możemy piękne rzeczy obejrzeć. No, tutaj akurat jest ta architektura leszna, możemy przejść tutaj w narożnik. No, tutaj są takie dwa obrazki, takie dwie akwarele, które pamiętam od samego dzieciństwa. Były one w domu rodzinnym mojego taty w Lesznie na Łaziebnej 20. Tak jak wspomniałem, rodzina była zaprzyjaźniona z rodziną Ballarinów, bardzo dłuży był utrzymywany kontakt. No i tak się właśnie składa, że te obrazki pamiętam od dziecka, zresztą niektóre też, bo wisiały one w domu rodzinnym mojego taty. No, patrząc na kolejne obrazki, możemy zobaczyć śliczną Osiecznę, czyli widok z rynku Na pierzeję Osieckiego rynku. Kolejne obrazy ukazują wnętrza pałacowe, takie a la Ludwik XV. Myślę, że były to jakieś wprawki do większego dzieła. No i daleko nie szukając, nawiązując tematycznie, zaraz obok mamy bryłę naszego pięknego rydzyńskiego zamku Sułkowskich. Kolejne akwarele, które możemy tutaj zobaczyć, przedstawiają właśnie krainę rodzinną Wilhelma Ballariniego. Tutaj mamy Beneszów Dolny, który się znajdował 7 kilometrów od jego miejsca urodzenia, no i Racibórz, gdzie chodził do gimnazjum. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj też mamy tak zwane dwustronne malarstwo. Musiałem zdecydować się, co pokazać jako oryginał, a zawsze na drugim planie jest pokazane, jakby to powiedzieć, odwrocie tej kartki, gdzie artysta również przygotowywał się do kolejnych swoich jakichś większych produkcji. No, patrząc tutaj na tą ścianę, no to mamy też takie sielskie scenki, dziewczynki czytające, dziewczynki siedzące na kanapie. Myślę, że to są stroje ludowe z okolic Hlucina i tak jak wspomniałem, te obrazy zawsze mi towarzyszyły już w dzieciństwie, ponieważ były w domu rodzinnym mojego taty. No, niezmiernie ciekawy jest tutaj ten obraz przedstawiający tą martwą naturę, ponieważ to jest obraz, z którego naklejki znajdującej się po drugiej stronie wynika, że ten obraz był właśnie w ekspozycji na bardzo dużej przekrojowej wystawie w 1932 roku, która odbywała się w Lesznie. Proszę sobie wyobrazić, jest to jeden z ponad 800 obrazów, które łącznie były na tej wystawie. Było chyba 7 czy 8 obrazów Ballarina i to jest oryginalny obraz tej wystawy, czyli możemy sobie pomyśleć, że 90 lat temu mieszkańcy Leszna ten obraz oglądali pierwszy raz. No i obok też wspaniała martwa natura, olejnie wykonana w oleju. Naprawdę trzeba przyznać, że te dwa obrazy świetnie ze sobą konweniują. Na kolejnych ścianach możemy zobaczyć tak zwane landszafty, czyli takie widoczki, krajobrazy, no wspaniałe ujęcia związane z ziemią, z rolą, no tutaj sceny związane ze żniwami. Moje ulubione, zaraz dalej będą tak zwane pola kapusty. No i znowu kolejny zamykający jakby tutaj ten zestaw obraz pokazujący właśnie jakiś taki krajobraz, gdzie jakieś pasące się zwierzęta gospodarcze pojawiają się na pierwszym planie. No, niezmiernie ciekawe są te dwa portrety, które tutaj możemy zobaczyć. Jeden portret, ten po lewej stronie, to jest córka Magdalena Wilhelma Ballariniego, w skrócie w domu na nią mówili Tutina, a ta pani po prawej stronie to jest tak na 99% moja ciocia Leokadia Zigowa, która była siostrą mojej babci i ona była matką chrzestną dwojga dzieci rodziny Wilhelma Ballariniego. Była matką chrzestną Bernarda i Aleksandry i została w ten sposób uwieczniona przez artystę. Oczywiście nie będziemy pokazywać po kolei wszystkich obrazów, bo Państwo może byście wtedy nie przyszli na tą wystawę. Tak się składa, że dzisiaj mamy wernisaż, a od środy, od godziny 12 do 18 przez najbliższe 3 dni będę codziennie osobiście oprowadzał po tej wystawie. Opowiem o każdym obrazie. Myślę, że może przyjdą mieszkańcy Leszna, od których ja się coś jeszcze dowiem. Także naprawdę jest niepowtarzalna okazja, ponieważ tak jak wspomniałem, w Muzeum Okręgowym w Lesznie jest wystawa ze zbiorów muzealnych. To jest pokazane tutaj w budynku ratusza. Bardzo się cieszę, że mogę zaistnieć w budynku Galerii Sztuki w ratuszu i razem jest okazja obejrzeć prawie 100 obrazów Wilhelma Ballariniego, który, no, trudno powiedzieć, że został, powiedzmy tutaj przeze mnie wylansowany, ale tak ostatnio mam szczęśliwą rękę, ponieważ no, udało mi się coś powiedzieć o Leonie Rozpędowskim i mamy rok Leona Rozpędowskiego. Nie tak dawno spotkała mnie też dziwna sytuacja. Zrobiłem film o Bolesławie Timie, trochę powiedziałem o jego rodzinie, a po paru dniach zgłosił się do mnie syn Bolesława Tima i wiem dużo więcej o tym też troszeczkę zapomnianym artyście na terenie Leszna. A dzisiaj i przez najbliższe 3 dni mogą Państwo się zapoznać z twórczością leszczyńskiego malarza Wilhelma Ballariniego. Mogę powiedzieć leszczyńskiego, ponieważ te ponad 27 lat, które spędził w Lesznie, były chyba jednym z jego bardziej szczęśliwych okresów w życiu. W końcu pracował tu jako nauczyciel, ożenił się ze swoją krajanką z Chlucina, ale przyjechała ona tutaj do Leszna, tutaj urodziła się trójka jego dzieci. Tu w 1938 roku wybudował swój pierwszy własny dom, w którym miał atelier malarskie. No i tak się złożyło, historia spowodowała, że w 1945 wyjechał i w zasadzie już do Leszna nie powrócił, ale zawsze w Lesznie są jego obrazy i zawsze będzie pamięć o leszczyńskim malarzu Wilhelmie Ballarinie. Dziękuję.